Witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu dla singli spod znaku Koziorożca. Jest to czytanie na lipiec 2019, no i jest ono ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie rezonować. Karta zwierzęca dla koziorożców na lipiec, jest to jednorożec, a z kart tarota mamy kartę równowagi, odwrócone dwie buławy i odwrócone cztery miecze. Słuchajcie kochani, to czytanie być może nie będzie rezonowało ze zbyt wieloma osobami, ale tutaj akurat pojawia mi się taka historia osoby, która w jakiś sposób była nadużywana emocjonalnie, mam nadzieję, że nie fizycznie, ale chodzi tutaj głównie o wygląd tej osoby. Mam wrażenie, że część z Was tak jakby doświadczyła nadużycia z uwagi na swój wygląd, ale chodzi tutaj o bardzo dobry wygląd. I tak naprawdę mam wrażenie, że Wy macie już dość bycia tak jakby bycia traktowanymi z uwagi na swój dobry wygląd. Na takiej zasadzie, że być może bardzo wiele Wam się w życiu udało, być może bardzo, bardzo wiele rzeczy otrzymaliście od innych osób, ale to tak jakby odbiło się dość negatywnie na Waszej psychice, ponieważ mieliście cały czas dawane do zrozumienia, że wystarczy Wasz wygląd i możecie mieć wszystko, tak? I Wy w ten sposób czuliście się bardzo niedocenieni. Mimo tego, że tak jakby rozumiecie i wiecie, że Wasz wygląd fizyczny jest ważny i że faktycznie możecie przyciągać sporo osób, mam wrażenie, że spośród tych osób, które przyciągnęliście, właśnie te osoby kładły główny nacisk na wygląd i na nic innego. A Wy wiecie, że tak naprawdę jest w Was o wiele więcej, że tak jakby człowiek to nie tylko ciało, ale również i dusza, tak? I Wy tak jakby do tej pory jeszcze nie spotkaliście nikogo, kto by był w stanie przeczytać Waszą duszę, zobaczyć Waszą duszę i nawet kto by chciał zobaczyć Waszą duszę, bo tak jakby osoby, które przyciągaliście do tej pory, skupiały się tylko na Waszym wyglądzie, tak? Być może byliście stawiani na piedestale, ale to tak jakby nie satysfakcjonowało Waszego ego, nie satysfakcjonowało Waszej duszy, bo Wy chcielibyście, żeby ludzie zobaczyli i docenili to, jakimi jesteście wewnątrz. A tak jakby ten wygląd zewnętrzny tworzy pewnego rodzaju blokadę, tak? I być może właśnie z tego powodu doznaliście sporo ran emocjonalnych od innych osób. Być może po prostu nawet ludzie nie bardzo chcieli Was słuchać, tylko traktowali Was jako ozdobę, tak? I być może chwalili się Wami przed innymi osobami z uwagi na Wasz wygląd, a nie na Wasz na przykład charakter lub po prostu to, co wiecie, tak? I Wy tak jakby poprzez te wszystkie perypetie zaczynacie rozumieć, Że jesteście właśnie takim jednorożcem, tak? Że wygląd to jedno, ale jednak oprócz wyglądu również macie piękne wnętrze. I teraz, tak jakby ponieważ jesteście singlami, oczywiście oglądacie czytanie dla singli, w tym momencie już teraz wiecie, że jeżeli chcecie wejść z kimś w związek, musi to być osoba, która doceni Wasze wnętrze. I nie pozwolicie już nikomu innemu tak jakby mieć dostęp do Was, tak? Stąd mamy tą kartę równowagi i odwrócone dwie buławy i również odwrócone cztery miecze. Równowaga to jest właśnie tak jakby ten balans pomiędzy Waszym wyglądem fizycznym, ale również i Waszym wnętrzem, tak? Czyli, że Wy, to nie jest tak, że Wy macie tylko ten jeden kielich pełny, a drugi jest pusty. Nie, Wy tak jakby mieszacie oba, bo tak naprawdę i wewnątrz, i na zewnątrz jesteście piękni i musicie zostać dowartościowani, tak jakby z każdej strony i tego właśnie Wam brakowało. Dlatego mamy też te odwrócone dwie buławy, ponieważ Wy już więcej tak jakby nie będziecie się wahali, nie będziecie stawiali siebie przed wyborem, jeżeli chodzi o kompromis, tak? Że albo jesteście sami, albo jesteście z kimś, kto tylko docenia Wasz wygląd, albo tylko jedną, tak jakby jeden aspekt w Was. Wy chcecie mieć kogoś, kto zobaczy Was takimi, jakimi jesteście i doceni w Was wszystko to, co jest piękne, tak? Dlatego są też te odwrócone dwie buławy. W tym momencie po prostu nie pozwalacie na kompromis, tak? Nie, tak jakby nie szukacie desperacko, tak? Tylko po prostu wiecie, że jesteście tym jednorożcem i wiecie, że spotkacie drugiego takiego samego jednorożca i tak naprawdę będziecie w stanie rozpoznać się natychmiastowo. Ale też zdajecie sobie sprawę z tego, że nie jest to sprawa prosta, żeby znaleźć drugiego takiego jednorożca, tak? Ale tak jakby oboje z Was, w momencie, kiedy już się spotkacie, tak jakby oboje z Was oboje przeszliście przez podobne perypetie w życiu, przez podobne problemy i tak jakby oboje zostaliście w bardzo podobny sposób ukształtowani, tak? Więc Wy tak jakby być może już podświadomie wyczuwacie, że jest taka osoba dla Was gdzieś, ale jeszcze tej osoby nie znacie, tak? I jeszcze te odwrócone cztery miecze, to już Wy jesteście tak jakby już tak jakby wyleczyliście te rany, których doznaliście, wyciągnęliście z nich wnioski, nauczyliście się tych lekcji i stąd tak jakby pojawia nam się ten jednorożec, bo Wy dopiero teraz zaczynacie doceniać samych siebie i zaczynacie widzieć, jakim jesteście diamentem i jakim jesteście wyjątkowym człowiekiem, bardzo trudnym do znalezienia, tak? Jakby Was postawić w tłumie, no to od Was po prostu bije ogromne światło I tak naprawdę w całym tym tłumie nie widzicie nikogo innego, od kogo biłoby podobne światło, tak? Ale to też nie znaczy, że jesteście egoistami, czy stawiacie siebie ponad innymi ludźmi. Nie, po prostu wy, mam wrażenie, że przez jakiś czas byliście po prostu właśnie doceniani tylko z uwagi na jedną rzecz, a tak jakby cała reszta, z której wy jesteście tak naprawdę dumni, była po prostu ignorowana przez innych ludzi. Także takie historie pojawiają mi się dla Was na lipiec 2019. Także nie traćcie nadziei, absolutnie nie, bo tutaj widzę, że jest po prostu zrozumienie w Was, że tylko i wyłącznie jednorożec będzie w stanie Was dopełnić i sprawić, że Wy będziecie się czuli szczęśliwi. Dlatego Wy po prostu wiecie, że tak jakby to nie będzie łatwe do zrealizowania, aczkolwiek nie jest to niemożliwe. Ok, to by było na tyle. Mam nadzieję, że czytanie rezonowało chociażby z częścią z Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam udanego miesiąca, no i mam nadzieję, że widzimy się na następnych nagraniach.